No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to w ogóle będzie działać. Ogółem co? Pierwszy test kół nowych w Jawie K T M, czyli alusy. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie sprawować. Na razie pojedziemy sobie na spokojnie, żeby to się wszystko ułożyło mniej więcej, żeby to się mogło tak dotrzeć na spokojnie. A później zobaczymy, czy, czy to się będzie trzymać kupy, czy nie. Ogółem co, łańcuch sobie nasmarowałem przed chwilą, także, także co, wlałem z literkę benzynki. Kaczuszka jest, jedziemy. Ogółem, majstry, to witam was w pierwszym motovlogu na kanale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jak wspominałem przedtem niedawno, test kół nowych w Jawie K T M. No i właśnie dzisiaj jest ten test. Na razie, tak jak wspomniałem wcześniej w filmie, jedziemy sobie na spokojnie, żeby zobaczyć, jak to wszystko, czy to się będzie trzymać kupy, czy nie. Było w miarę zrobione tak solidnie, więc zobaczymy. Myślę, że to zda egzamin i że będzie spokój z tymi kołami. Co więcej, to strasznie ciężko miało odpalić, bo stała długi czas. I może tak wam to zaprezentuję w ten sposób, jak to się prezentuje. Kto nie widział wcześniejszych odcinków z Jawy, stój. Tu mam hamulec tylny, o tu. Tak mają w stuntach ten handbrake, to ja mam tutaj, nie? Na paluszka cyk. I on jest tutaj poprowadzony i cyk. No i to się wszystko ułoży, podciągniemy jeszcze lekko, będzie luks. Co więcej, to tak, tak jak wspomniałem, kto nie widział wcześniejszych odcinków, to oczywiście zapraszam. Yy, tam było pokazane kwestia zabieraka, zębatki i innych tam elementów. Yy, także co, pojedziemy pewnie gdzieś, gdzieś tam. Pojedziemy i... Dawno nie nagrywałem na Jawie, bardzo, bardzo dawno.
Powiem tak, trzeba zrobić konkretny test. Jak się zrobi konkretny test, to potem już będzie sobie można upierdzielać na spokojnie, nie myśląc o tym, że coś się może zepsuć. Dawno Jawy nie było. Też się troszkę odzwyczaiłem od jazdy. Tutaj jest całkiem inna pozycja. No to jest taki, wiecie, no składak trochę, nie, nie, nie składak. No i tak. Jak na razie wszystko gites działa. Pojedziemy jeszcze tam, tam, pewnie tu. Trakcję, kurde, gubi trakcję. Trzeba się przyzwyczaić do jaweczki. Tu jest straszne błotko. Chłodno mamy dzisiaj, ale myślę, że nagramy jakiś odcineczek. Zrobimy sobie jakiś może tu podjaździk taki mały, testowy. Zobaczyć, czy to w ogóle będzie działać. <coughs> No i co ludziska więcej? No nowy błotniczek jest założony. Zobaczymy, czy to się sprawdzi wszystko. Jak na razie to jest na fazie metody prób i błędów. Raczej powinno być git. Teraz z tej strony se pojedziemy. <coughs> Jeszcze Loncina mamy wam tutaj zamiar nagrać, ale jeszcze nie wiem jak, gdzie i kiedy. Więc co? Na razie jaweczkę troszkę pojeździmy. Działa elegancko.
Tu bym sobie przejechał na tamtą drogę, żeby tym wałem nie jechać. To gdzieś pewnie zrobimy tutaj. Poboczem. Może się uda, nie? No i tak. No zobaczymy. Łańcuch wstępnie jest naciągnięty. Dobry offroad. Nie mogłem wam tego odcinka nagrać, bo nie było, jak nie było czasu, to była pogoda, a jak był czas, to nie było pogody. No i w sumie nie dało się tego zgrać. Ale już tutaj nagrywamy odcineczek dla was, tak żebyście mieli co oglądać. No i co, ludziska? O kurde! Nie ma co zapierdzielać. Niby kostka jest, ale ściąga. Kwestia jeszcze ciśnienia, nie? Ale to... Widzicie ślady, jak zaorane po Jawie K T M. No nie ma zabawy. To jest moc. Jest, kurde, pocisk. Test kół zaliczony, można zapierdalać, upierdalać i nie wiadomo co robić.